Witam serdecznie, drodzy widzowie z MMA Piwnicy, na łączach Marcin Bandel. Siemanko, Marcin.
Witam serdecznie.
No i co? No niestety chyba nie poszło do końca po myśli na wtorkowej gali Brave. W kilku słowach może tak na początek ogólnie, jakbyś podsumował to, co wydarzyło się w Bahrajnie ostatnio.
No wiesz, ogólnie no nie ukrywam, że bardzo przykro, że byłem przygotowany lepiej niż dobrze, zresztą wszyscy ze mną trenują zgodnie, tak twierdzą, do samej walki i waga i wszystko, wszystko szło super. I tak samo jakiś tam plan mieliśmy na niego. No i na początku to szło, później, nie wiem, jakieś moje rozkojarzenie, nie wiem, z czego to wynikło, ciężko mi tak, nawet oglądałem, czego normalnie nie robię, to oglądałem walkę. Czym on mnie zaskoczył, to na pewno ten rok chyba tylko faktycznie pode mnie się przygotowywał, bo powiem Ci szczerze, że tych dwóch pierwszych kolan, one tak nie wyglądały na wideo, ale pierwsze kolano najmocniej w ogóle ze wszystkich uderzeń jego poczułem i mówię, o kurde, ja tego nie widziałem nawet. To było wyćwiczone, że ja gdzieś po prawym się pochyliłem, ja nawet tego nie załapałem, kiedy miałem kolano na twarzy. No i co? No i szkoda, tym bardziej, że wiem, że rundę w ogóle sędziowie powiedzieli, że wygrywałem, że no, generalnie okopałem mu tą nogę, myślę, że w drugiej w ogóle już ciężko by mu było chodzić. No tym bardziej nie ukrywam, że to boli, bo jak wiesz, przypierdzielasz tak, że po prostu przeciwnik jest dużo lepszy, leżysz, no to tak naprawdę pewnie nawet byśmy teraz nie gadali, bo bym nie miał nastroju. I tak nie mam nastroju, no ale no nie położę się, nie będę płakał. No kurczę, no to są już walki na dosyć wysokim poziomie, jeden błąd, to co Gamry mi napisał, że podniosłem się niepotrzebnie po tym kolanie bez rąk. No gdzieś to też widać, że tego akurat nie wyćwiczył, rzucił rękę dosyć mocno, po jednej jeszcze było ok, drugą. Generalnie odcięło mnie na jakąś może sekundkę. Najpierw byłem bardzo zły, że sędzia przerwał, bo tak naprawdę sędzia tam już później bardziej przeszkadzał, on jeszcze mnie dobił tak naprawdę między mną a sędzią, ale dlatego, że ja nawet sędzia mnie trzymał za ręce, nie miałem za bardzo jak się bronić. Ale tak jakby byłem jeszcze w grze i walki mistrzowskie, generalnie twierdzę, że powinny być dużo bardziej trzymane, no ale z drugiej strony to też jest sędzia, też ma robotę, nie będę zganiał na niego, bo to ja nie powinienem dać się tak po prostu trafić.
No właśnie, Marcin, powiedziałeś, że
Chyba wszystkie pytania ci zabrałem.
Nie, no co ty, ja to zaraz będę sypał nimi jak wiesz.
Coś znajdziesz, coś znajdziesz.
Ej, powiedziałeś na początku, że wszystko szło dobrze i waga, i przygotowania, czyli nie wydarzyło się nic, co mogło cię zdekoncentrować, bądź coś, co mogło ci w tej walce przeszkodzić.
Kompletnie. Właśnie kompletnie i tym bardziej to powiem ci szczerze, tak pierwszy raz mam, no bo tak jak na UFC, no to nie mogę tak powiedzieć, tam było wiele rzeczy, które szły nie tak, tak naprawdę z perspektywy czasu tu No, w 90% przecież wiesz, zawsze są jakieś lekkie niedogodności, jakieś na pewno było z Bahrain, myśleliśmy, ja już tam byłem, że gorąco, ale w szatni było tak kuresko zimno, że wszyscy tam zamarzali prawie. Ale to w ogóle to nie miało kompletnie wpływu, tylko po prostu mówię tak pozakuluarowo. Ale nie ma tu nie ma żadnych wymówek, nie powiem, że czy sędzia jest winny, czy trener, czy kolega gdzieś z boku. Tu po prostu, no nie wiem, może to rozkojarzenie na chwilę on fajnie wykorzystał. Mi się wydaje, że no gdzieś ktoś z góry po prostu miał taki humor i tego dnia on miał ciutkę więcej po prostu jakiegoś tam szczęścia, czutki, no i tyle.
Wspomniałeś też o tych kawkikach na początku. Kurczę, no była noga jego już czerwona. Nawet komentatorzy, z tego co pamiętam, jak oglądałem tę transmisję, to już mówili, że widać zaczerwienienie na nogach Kamala, na nodze tej chyba bodajże lewej jego wykrocznej. I tak jak powiedziałeś, czujesz, że mógłby mieć już później problemy. Myślisz, że te kopnięcia mogłyby w późniejszej fazie walki znacznie utrudnić mu mobilność?
On nawet tam wszędzie mówił, że już miał bardzo duży problem i że w ogóle bardzo dużo mu to zniszczyło planu i nie spodziewał się, że tak będę kopał. Na pewno, ale no, jakby to się przełożyło na walkę, pamiętaj też, że jest mocny chłop, wojownik, też mógłby zagryźć zęby, ja na pewno bym nie odpuszczał dalej tej łydki, ale zabrakło takiego, wiesz co, właśnie nawet ostatnio jak Pereira, takiego wyrachowania czystej głowy, bo jak już widziałem, że to boli, zacząłem troszeczkę może za dużo, później znowu o tym zapomniałem. Takich dużo właśnie tego typu rzeczy gdzieś, ciężko nazwać nawet brakiem doświadczenia, może jakaś emocjonalność, może też mój brat twierdzi, że właśnie minutę przed tym, jak mnie trafił, taki już zrobiłem się trochę bardziej rozkojarzony, jakby już troszeczkę na wariata bardziej szedłem. No co, no materiał do analizy, nie?
Wrażenie miałem, że nie miałeś problemów troszeczkę z wyczuciem dystansu właśnie z ciosami z pięści, bo tak wydaje mi się, że te ciosy troszeczkę jakby no,
Tak, ale masz rację, bo powiem Ci nawet dlaczego, bo on był ewidentnie, odrobił dobrze tą pracę domową i przygotowany, jakby nawet nie wchodził za bardzo w bitkę, jakby za duży miał szacunek gdzieś do jakichś, nawet zobacz, że ręce dosyć szeroko miał i to też mam sobie za złe, że za mało było jakichś prostych, bo pomiędzy ręce to wchodziło i to już mu problem bardzo duży stwarzało, a ja za bardzo może chciałem go zdjąć i tak jak mówisz, on gdzieś cały czas się wycofywał i od razu gdzieś próbował tym kolanem skontrować i ja tak, musiałbym albo bardzo, bardzo, bardzo zdecydowanie pójść do przodu, dołożyć jeszcze ze dwa uderzenia, no to teraz mogę sobie gdybać. Nie chcieliśmy tego robić, chcieliśmy w ogóle, wiedzieliśmy, że on w drugiej rundzie już będzie dużo słabszy kondycyjnie, tak samo na przykład pod siatką. Mogłem jeszcze dużo mocniej zapaśniczo popracować, ale postanowiliśmy, że nie będziemy się wypierdzielać, chwilę tylko go tak przycisnąć, lekko coś zaznaczyć, no i tyle. Ale faktycznie z tym dystansem jest tak, jak mówiłeś, że ta twarz tam ciutkę czułem za każdym razem, że to mu świstało, nawet jak go gdzieś trafiałem. Ja widziałem jakiś grymas na jego twarzy, ale dlatego, że gdzieś się odchylał, tak dziwnie troszeczkę walczył, bardzo pode mnie, no to nie robiło mu takiej szkody, jaką miał mu zrobić.
Oprócz tych kolan zaskoczył cię Magomedov czymś jeszcze?
O, wiesz co, po moim, i to też widać, ktoś mu to bardzo dobrze rozłożył, po moich jakichś wszystkich prawych dobrze kontrował, a po lewych już tak jakby widać, że w ogóle nie wiedział, co się dzieje. I o, to mam trochę do siebie żal, ale no wiesz, no jaki mogę mieć teraz żal? To już jest historia, że za mało tych lewych prostych, może próbować mogłem te zapaśnicze, ale jak z trenerem, kolegą tam rozkminialiśmy to później, to nie, no bo taki był plan, żeby się nie wypierdzielić z tej mocy, a wiesz, tak naprawdę czas działał bardzo na jego niekorzyść, ja się kondycyjnie bardzo dobrze czułem.
Powiedziałeś, że już pierwsze kolano bardzo mocno poczułeś. Ile tych kolan? Bo tam chyba 3 takie weszły kolana w tej walce, które wydawały się...
Dwa weszły mocno na twarz. Dwa weszły mocno na twarz, sorry, że ci przerywam, ale zaraz zgubię wątek, a trzecie to było to już przy tym knockdownie i to nie weszło tak mocno, bo ja tego tak nie odczułem, to bardziej mnie podniosło i sierp i tak naprawdę ten prosty później chyba tam poszedł, to, ale najmocniejsze, gdzie nie wyglądało wcale mocniej, było pierwsze kolano, bo w ogóle ono było takie znikąd, nie? Ja nie wiedziałem skąd i oni mu nawet krzyczeli, dlatego że rozumiem po rusku cały czas z tymi kolanami, że ma pamiętać o tych kolanach i on cały czas tak naprawdę <clears throat> tymi kolanami pracował i powiem Ci, że mocno mnie to zdziwiło i tam już było tak, że chyba dwa te kolana i później ja dopiero się już adaptowałem i już na przykład na bok gdzieś po tym wszystkim już powietrze bił, nie? Ale te dwa pierwsze kolana, a przede wszystkim to w ogóle to pierwsze, które tak naprawdę najmniej wyglądało, no to powiem Ci, zadzwoniło mi w głowie. Tak zrobiłem nawet krok w tył, chwilę ocknąłem się i mówię, dobra, jestem w grze.
Chciałbym jeszcze, Marcin, wrócić do właśnie przerwania, do kwestii przerwania przez sędziego, bo też jak na gorąco oglądałem, to po pierwsze taka uwaga, jeśli chodzi o sędziego, że raz wydaje mi się, że ciutkę za wcześnie, ale przede wszystkim bardzo niezdecydowanie on zrobił to przerwanie, bo niby wpadł między was, ale nie do końca. Kamal zadawał jeszcze ciosy z góry, a ty, tak jak mówiłeś, zostałeś w zasadzie unieruchomiony.
A on mi trzymał ręce tak naprawdę, no tak, no to wiesz, tak naprawdę, no teraz to się śmieję, chociaż nie, no mega mi smutno, ale <laughs> no wiesz, no, nie będę przecież też płakał i teraz właśnie dlatego z tego się śmieję, że trzymał mi te ręce, ja nawet nie miałem jak się bronić, wiesz.
No.
I tak naprawdę nocha to mi chyba Kamal rozwalił właśnie na tym dobiciu, no ale ja byłem trzymany, jak <laughs> zabandażowany. A tak no, ja nawet od razu coś do sędziego powiedziałem, bo ja go złapałem i mówię, ty, no, co ty tam za wcześnie coś, nie pamiętam, coś na niego zacząłem krzyczeć, no i właściciel cały ten szejk podszedł i to samo od razu w klatce powiedział, że takich walk się nie powinno w taki sposób przerywać. Tylko teraz tak, kurde, jak się skupię na tym, będę miał pretensje do sędziego, to i takie sytuacja, która nie powinna się wydarzyć, wiesz, mogłoby być tak, że to niewiele by tak naprawdę i tak zmieniło, nie? A to są sędziowie, oni są najbliżej, czy krzywdząco, czy nie. No, podjął taką decyzję, jaką podjął. Ja nie powinienem dopuścić do takiej sytuacji, bo wiesz, o co chodzi teraz zaraz, żebym nie łapał się tego, że a gdyby nie było tak, to by było może tak, żebym mocno się, wiadomo, w tym parterze już w tym sklejeniu tak samo bym miał jeszcze dużo większe szanse, ale no ja nie chcę wygrywać walk jakby, czy na jakimś patencie fajnie, bo jakbym zdecydowanie wygrał, a wiem, że mogłem tą walkę tak wygrać, dlatego tym bardziej teraz serducho i dusza krwawi. Nie?
Co się działo w twojej głowie, jak zdałeś sobie sprawę, że właśnie sędzia przerwał to starcie i straciłeś ten pas?
Zaraz po to nic, no bo to wychodząc do klatki, walcząc na jakimś konkretnym poziomie, no zdajesz sobie sprawę, że słuchaj, no, to tak jest, to wchodzi dwóch gości, dwóch się bije, jeden wychodzi tak naprawdę wygrany i zdajesz sobie sprawę, zresztą nie masz tak czasu, najgorzej jest jak usiądziesz w tym samolocie i sobie pomyślisz, kurde, że teraz pamiętam ostatnią podróż do Bahrajnu i jak ten pas obok był, mimo że miałem złamaną szczękę, bo teraz w ogóle nic mi nie jest, zaraz w ogóle jadę jeszcze na trening, bo w środę jadę na wakacje, a muszę zapierdzielać, no to wiesz, to zrobię sobie nawet tak dla zdrowia, dzisiaj mam grappling, polecę sobie na grappling. No i smutno bardziej w samolocie, ale to bardziej tak, że na takiej zasadzie, kurde, że tyle ludzi gdzieś wierzyło, tyle ludzi chciało, przede wszystkim ja chciałem, bo to już nawet nie chodzi o pieniądze, chodzi o sam tytuł, sam fakt bycia mistrzem, no ale gdzieś ktoś ma jakiś plan na nas, czy jakiś tam los, czy coś, czy jak wierzy, to Bóg. No i widocznie tak być musiało. No, ja zrobiłem, wiesz co, fajne jest to w tej walce na przykład, że ja wiem, że przed walką w samych przygotowaniach, w samym tym już takim bardzo okresie bliżej walki, ja zrobiłem wszystko, co mogłem, nie? A wiesz, no wynik, tutaj Zena Jaskiniowca zacytuję, że całe przygotowanie to, na to wszystko mamy wpływ, na wynik nie do końca mamy, inaczej, nie tylko my mamy wpływ, nie? No i jakoś tak sobie to tłumaczę, no wiesz, tak finalnie ludzie pogadają 2 dni, później ja z tym zostaję i tak <laughs> nawet ten starszy pas Brave'a już mówię, dobra, zanoszę go na górze, tak to stał w honorowym miejscu tutaj pod telewizorem w domu, a teraz mówię na górę, no bo nie chcę sobie głowy psuć, bo miałem nadzieję, że na święta będzie drugi. No a tutaj taka zrąbana końcówka roku, no ale no co, nawet jak padasz, no nie padłem, chciałem powiedzieć, jak padasz mordą, bo to trzeba dalej ryć, ale no nie padłem, to nie jest też tak, że wiesz, ja sobie zdaję sprawę, że to już jest na wysokim poziomie, że to może iść w dwie strony i gdzieś jest to jakieś takie Głupio zabrzmi, ale no nie jest nawet pocieszenie, bo ja nie chcę być jednym z wielu, ja chcę być po prostu naj. A no wyszło jak wyszło, niestety.
Były jakieś już rozmowy wstępnie z właścicielami organizacji? Jaki jest dalszy plan na ciebie? Czy ewentualnie jest jakaś szybka opcja rewanżu? Czy na przykład potrzebujesz jednej walki do rewanżu? Jak to wygląda? Czy były jakiekolwiek rozmowy?
Oni akurat o samym przeciwniku, o samym Kamalu, to nie gadaliśmy, tym bardziej, że moim zdaniem Kamal to teraz i tak będą chcieli go do UFC wypchnąć, bo on jest jakby z tego KHH chyba oni się nazywają, czyli tej bahrajńskiej jakby pod nimi, nie? Pod tą bahrajńskim klubem, który generalnie organizuje galę Brave'a. Także oni go zaraz będą pchać na 100%, a wiesz, <laughs> głupio by wyglądało, jakbym się pytał, ja przynajmniej, o rewanż, będąc chwilę wcześniej znokautowany. Bądźmy realistami, ale od razu mi powiedzieli, że kurczę, że pech, że wiedzą, miło mi też było, bo już w klatce mi powiedzieli, że ten szejk tak naprawdę mnie mijając powiedział, że wie, że widział, że jestem lepszy, że stawiał, że wygram tą walkę, no wyszło jak wyszło i że chcą, żebym jak najszybciej wrócił, więc w pierwszej połowie roku będę chciał na pewno walkę jakąś, żeby wrócić. Kończy mi się wtedy też kontrakt, no i zobaczymy co dalej.
Kiedy byłbyś gotowy ponownie zawitać w klatce Brave?
Styczeń cały lecę do Tajlandii, to nie traktuję tego do końca jak przygotowań, bo w tej Tajlandii się tak nie przygotujesz nawet z jedzeniem, ze wszystkim, ale chciałbym jakiś marzec, kwiecień, jeszcze miesiąc, dwa. Naprawdę to chciałbym dzisiaj, ale z takich rzeczy to często głupoty wychodzą i to można jeszcze, próbując sobie poprawić, się wpierdzielić na minę. Także no co, no trzeba przełknąć gorycz porażki, trzeba zapierdzielać jeszcze mocniej, jeszcze bardziej, wyciągnąć wnioski, usiąść, rozpisać sobie to. No i tak myślę, że no ten kwiecień by był super, super terminem. Wtedy by był kwiecień i pod konie, i po wakacjach bym też wziął walkę. To było dla mnie tak optymalnie.
Czyli myślisz o przedłużeniu kontraktu z organizacją Brave?
Nie jest mi źle tam, jest okej. Są jakieś niedociągnięcia, bo to po czasie widzisz, ale nie ma organizacji, która tak naprawdę, jakbym ci miał powiedzieć szczerze, która nie robi wszystkiego pod swoich. Patrząc na przykład na zestawienia moje, a patrząc nawet na Kamala, tych wcześniejszych przeciwników, no to wiesz, to no widać, jak chcą kogoś zbudować, to się od nich postępują w ogóle inaczej. No, dla mnie nie mieli od początku litości, ale z drugiej strony to ja nie potrzebuję zresztą litości, ale to <laughs> fajnie później jakoś tak zaprocentowało, że oni teraz mają do mnie bardzo, bardzo duży szacunek.
No to
I zobaczymy, zobaczymy.
jeśli chodzi o walkę jeszcze, to chyba nie było problemów ze słyszeniem narożnika, co? Bo przynajmniej na transmisji to bardzo dobrze było słychać oba narożniki.
Super. Super i nawet wydaje mi się, że w miarę dobrze współpracowałem. Nikola krzyczał czas, wyraźnie to słyszałem, Jacek wszystkie podpowiedzi. No i właśnie jak Jacek zobaczył, że to mają dobrze rozplanowane po tym prawym, żeby tego lewego, że on się gubi po tym, zacząłem trochę więcej tym lewym, trochę lepiej to szło. Tą presję chcieliśmy w ogóle tak, i może też dobrze, bo jakbym poszedł tak na maksa, na młyn, na wymianę, wiem, żebym go mógł znokautować, ale co jakbym nie znokautował i co jakbym w jakąś taką, wiesz, głupią solówkę się wdał. No plan był taki, jaki był i tego się trzymaliśmy i plan szedł dosyć dobrze. I mówię, no i dlatego, no kurde, to takie popierdzielone, niewdzięczne życie sportowca, no co prawda.
No niestety, w kategorii 79 kg tej super, super półśredniej chcesz zostać?
Tak, tak. Zbiłbym nawet, powiem ci szczerze, teraz, jak już wiem jak, zbiłbym mniej, tylko po co, jaki jest sens, wiesz, dużo swoich atutów bym stracił, ja nie jestem też na tyle dynamiczny, żeby, bo jest tam, w Brave jest fajnie, bo jest też 7-5 i to też jest kategoria, w której mógłbym coś popróbować, ale no tak, ta walka nie poszła, no ale nie mogę zapominać o wcześniejszych trzech, które dałem bardzo dobre, bardzo mocne w Brave'ie. No i tak naprawdę też z samego przebiegu nie była jakaś zła, gdzie ja jestem mocno krytyczny do siebie, mam dużo zastrzeżeń, ale to nie było tak, że to jest walka, za którą mam jakoś się wstydzić, tak jak na przykład się wstydziłem i zawsze nie mogłem się pogodzić z walkami na UFC, bo one nie szły tak, jak powinny iść, to tutaj po prostu no, ta szala jakiegoś tam szczęścia, szala czegoś w pewnym momencie mocno przelała się na stronę Kamala, no i tyle, no i jest jak jest, no i dzisiaj jestem bez pasa.
A jakieś starty w jiu-jitsu planujesz w przyszłym roku?
Tak, tak, ogólnie najpierw powiem Ci, wróciłem do hotelu, świeczki w oczach i powiedziałem, pierdzielę to wszystko, nie będę trenował, mam gdzieś, mogę dla siebie tak trenować, że jak ktoś mnie zaczepi na ulicy, bo tego bym w życiu nie przepalił, żeby jak ktoś mnie zaczepi, <laughs> żeby nie umieć w odpowiedni sposób odpowiedzieć, ale jak tak gdzieś ochłonąłem, dostałem w ogóle, słuchaj, tyle wiadomości od zwykłych ludzi, to jeszcze, chociaż też mega, mega fajnie mieć taki jakiś, nie wiem jak się nazywa, takich nowoczesnych słów nie chcę używać, ale chyba fanbase to się nazywa. Taki fanbase, bo to widać, jak ktoś pisze szczerze od serca i fajnie jest, no naprawdę mega mi miło, że w tym wieku mogę być jakąś inspiracją, wzorem dla tylu ludzi, a jeszcze do tego jak mi piszą takie, nie chcę wymienić, żeby kogoś nie pominąć, ale top topów, to już takie topy topów u nas w Polsce, nie tylko, także kto wie, kto się interesuje ma, a u ciebie na kanale myślę, wszyscy się interesują, wiedzą kto i w jaki sposób do mnie pisali, no to ci powiem, że tak mnie to gdzieś buduje, że od razu mówię, no człowieku, przecież nie jesteś pipą, to jest część gry, Jest jak jest, no dobra, no przegrałem, no okej, no teraz gadałem z Prochaską wcześniej, on też, no teraz przegrał, no i co, no tak, no przecież to jest nieodłączna część naszego życia. To jest spieprzone uczucie, porąbane, no <clears throat> ale nie da się tego uniknąć i jak ci ludzie mi tak zaczęli pisać, to ja już mówię tak, dobra, to teraz dołożę sobie więcej takich rzeczy, więcej takich, już tu rozkminiam, co poprawić, już powiem ci, w samolocie nie mogłem sobie miejsca znaleźć, no i zaraz dlatego jadę, mam dzisiaj sparingi graplerskie, nie no, muszę zapierdzielać, muszę jeszcze więcej rzeczy zrobić, jeszcze podokładać, jeszcze mądrzej. No, nawet jakbym miał już nigdy nie zawalczyć, to i tak muszę być lepszą wersją siebie, bo widzę to tak jak w Dragon Ballu. Songo wiele razy, nie wiem, czy oglądałeś, Songo wiele razy, no kto nie przyleciał tam, no słuchaj, od Frizy, od Cela, na początku to oni, gdzie tam go bili, oni go, no może nie gwałcili, <laughs> ale no ciężko, ciężko prali jak lalkę, po czym wiesz, no on podjarany, że może być jeszcze tyle mocniejszy. Ja też w jakiś sposób jeszcze widzę, że jeszcze mogę być dużo mocniejszy. Może gdzieś ktoś ma jakiś taki, mówię, na górze plan, że musiałem to poczuć, żeby to był kolejny impuls do wskoczenia na tego Saiyanina dwójkę, nie?
Każdy mi wypomina tego Dragon Balla, że go nie oglądałem, ale ja nadzwyczajniej w świecie...
Ale powiem ci, to jest wstyd. To jest kumplu wstyd.
<laughs> Ale ja nie miałem gdzie tego oglądać, stary, nie miałem żadnej kablówki.
To jest... Ale ja też, a co ty myślisz? Który jesteś rocznik?
86.
No to ja jestem 8-9, to jesteśmy mniej więcej podobni, no ja też nie miałem. No to wiesz, jak już od dzieciaka, no nie miałem kablówy, to już były takie, wiesz, no pamiętasz te czasy.
No ja tak samo.
No to już było tak, że jakaś wyższa półka miała, ale no to słuchaj, no to miałem już 16 lat, nie wiem, to na CD jeszcze mi kumpel powypalał, miałem już playkę, bo nie miałem żadnego odtwarzacza, no to już dało się z tego obejrzeć, no to siedziałem i nadrabiałem i od początku napierdzielałem wszystko. To wiesz, no słuchaj, jesteś 8-6 rocznik, jeszcze nie jesteś taki stary chłop, no warto by było tą lekcję odrobić, co?
Próbowałem, Marcin, szczerze próbowałem, no nie wchodzi mi jakoś teraz to za bardzo.
Ale to zacznij od Z, bo jakby fabuła pierwszych jest za bardzo na tym. Tam już dzisiaj trzepią, dzisiaj napierdzielają.
Okej.
Naprawdę mądra bajka. Naprawdę mądra bajka.
Nie no, fragmenty jakieś widziałem. Ja w ogóle Dragon Balla to poznałem wtedy w sumie jak w MMA zacząłem działać i tam zawsze Borys się przebierał przecież za nie pamiętam tam za kogo, ten pomarańczowy kostium, no.
Tak, tak. I wiesz, co w tym jest fajne, w tej bajce? Już pomijając tam, że to jest z anime i tam są jakieś postaci dziwne, jakieś zwierzęta czy coś, ale fajne jest to właśnie, to pokazuje takim ludziom trenującym, że to nie zawsze jest tak, że od razu wejdziesz i wszystkich będziesz niszczył, że tam co chwila ktoś się zdarza, trafiał, oni już myśleli, że są super, bo oni wszystkich pokonywali na miękko i nagle przyleciał ktoś, kto ich, wiesz, tak naprawdę paluszkiem niszczył, nie? No i oni byli zmuszeni do jeszcze większego trenowania i tak naprawdę to pokazuje, że to nie jest tak, ja wiem, że to takie wyświechtane trochę, albo uczysz, albo wygrywasz, albo trenujesz, ale no coś w tym jest potrzebne, nam są takie Niestety człowiek jest tak skonstruowany, że przez te przykre, jakieś takie niesprawiedliwe, tak jak ja teraz nie mogę się pogodzić, bo to jest takie niesprawiedliwe dla mnie, bo tym bardziej się czułem dobrze, wszystko szło dobrze, przez takie niesprawiedliwe przeżycia to gdzieś człowieka winduje, dźwiga i wiesz, i to jest taki impuls dla nas, że dawaj jeszcze dużo przed tobą, zapierdzielaj, nie? A jeżeli cały czas by wszystko szło dobrze, żebyś cały czas chodził uśmiechnięty, to w pewnym momencie, jeżeli codziennie będziesz miał słońce, przestaniesz widzieć, że to słońce świeci. No i ta bajka chyba też tego uczy.
To słuchaj, to ja nadrobię, postaram się nadrobić. Zacznę od zetki, <laughs> tak jak mówisz.
Chociaż trochę.
No i co, Marcin, dziękuję Ci w ogóle za przede wszystkim to, że miałeś ochotę. Nawet jak jeśli miałeś średnią ochotę, to i tak porozmawiałeś ze mną na temat tej walki. No i co, życzę Ci, bo pewnie już nie będziemy rozmawiać, także życzę Ci wesołych świąt, wszystkiego dobrego, udanego wyjazdu, później udanej Tajlandii i jak najszybszego powrotu na właściwe tory, nie?
No a ja tak od siebie jeszcze przede wszystkim tobie, bo z tobą to już się znam tyle lat i to właśnie są takie osoby, które zawsze takie prawdziwe MMA wspierają, są też bardzo, bardzo, bardzo zawsze gdzieś tam z perspektywy już nie nawet zawodnika, ale człowieka, fana MMA też doceniam, ale też ludziom, bo wiem, że ludzie na twoim kanale to są tacy bardziej hardkorowi oglądacze. To <laughs> niestety to jest nisza, to jest mniejszość, ale w tej mniejszości tych ludzi jest to piękno, to jest właśnie ta moc, nie? I jeżeli ktoś dotrwał do końca, no to dziękuję też bardzo za wsparcie. Sorry, że wyszło jak wyszło, no ale to no po prostu tak wyszło, tak jak to jest w życiu. Na pewno mega dziękuję za ten pozytywny, tą energię, którą mi wysyłali i te nawet słowa, jak wiesz, jak finalnie coś się gdzieś potknąłem czy coś, to ci ludzie dalej są i to są naprawdę tacy ludzie, dla których ja nie robię tego dla nich, bo jakby nawet wszyscy mnie pewnie hejtowali, nienawidzili, to i tak bym to robił, ale bardzo miło, nie ukrywam, jest, jeżeli tacy ludzie są i to jest bardzo budujące i życzę i tobie, i im wesołych, takich spokojnych świąt i żeby jak najmniej takich przykrych w życiu osobistym, sportowym doświadczeń <clears throat> nas spotykało. Jak już nas spotkają, to jesteśmy wojownikami, nie ma co się załamywać, tylko gardę do góry, otrzepać się, otrzeć łzy i do przodu.
To dziękuję Ci w imieniu moim i w imieniu widzów myMMA za te dobre słowa. No i co? Dziękuję za poświęcony czas, Marcin. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.